Dataflow, czyli przepływ danych, jest zapytaniem Power Query, które jest przygotowane w przeglądarce internetowej w usłudze Power BI. Do tabel, które są wynikiem przepływu, możemy podpiąć się bez problemu zarówno z Excela, jak i Power BI Desktop. Najprostsze raporty budujemy w taki sposób, że identyfikujemy nasze źródła danych i bezpośrednio łączymy się do nich z naszego Power Query, czy to w Excelu, czy w aplikacji Power BI. Natomiast usługa Power BI daje nam jeszcze jedno miejsce, jeszcze jeden obiekt, w którym wstępnie możemy pobrać dane i je sobie przygotować, po to, żeby wstępnie przygotowane posłużyły nam dalej do budowy jednego modelu w danym obszarze roboczym, ale też wielu różnych modeli w różnych obszarach roboczych, z których będą korzystać na przykład różne działy. Przepływy danych są częścią płatnego środowiska Power BI i w konkretnym obszarze roboczym działa to trochę jak edytor zapytań Power Query, tyle tylko, że bezpośrednio w przeglądarce. Klikamy w obszarze roboczym nowy przepływ danych, żeby taki przepływ utworzyć, a za chwilę też pokażę, w jaki sposób podpiąć się do tego modelu. Rozpoczynamy definiowanie tego naszego źródła danych, pamiętając o tym, że usługa Power BI Online celuje w cykliczne odświeżanie, więc musi mieć dostęp do tych źródeł danych. Ja wybiorę sobie prosty plik Excel, który moi użytkownicy wypełniają na dysku OneDrive lub na SharePoincie. Po znalezieniu pliku z fakturami przechodzę dalej i przeklikuję kolejny krok. Następnie wybieram tabelę i przekształcam dane w edytorze Power Query. Sam widok edytora Power Query w usłudze Power BI Online ma ciut inne tłumaczenia, na przykład karta przekształć nazywa się transformacja, natomiast poza tym wszystkie operacje, które znamy z edytora zapytań Power Query z Excela czy z Power BI desktopowego, znajdziemy też tutaj w wersji online'owej. W momencie, kiedy stworzymy to nasze zapytanie, klikamy zapisz i zamknij. Zapisujemy nasze zapytanie w obszarze roboczym. Wykonujemy proces odświeżenia, żeby za chwilę móc te dane zobaczyć w Excelu i w Power BI. A następnie przechodzimy do obszaru roboczego i ustawiamy proces zaplanowanego odświeżania, tak żeby ta tabela pod spodem zawsze się odświeżała, na przykład codziennie o godzinie 7 rano. I teraz czas na najważniejszą część tej lekcji, czyli w jaki sposób pobrać te dane, które w tym przepływie danych, w takiej pierwszej warstwie przygotowującej nasze dane do dalszej pracy, w jaki sposób je pobrać. Idziemy na kartę dane, pobierz dane i wybieramy polecenie z platformy Power, a następnie wskazujemy z przepływów danych. Logujemy się do naszego konta w usłudze Power BI Online, a następnie wyszukujemy naszego przepływu w obszarze roboczym. Taki przepływ może składać się nawet z więcej niż jednej tabeli, w środku posiadać po prostu kilka tabel. Akurat w moim przypadku jest to pojedyncza tabela faktury. I po kliknięciu przekształć dane mamy możliwość nałożenia na tę wstępnie przygotowaną tabelę faktury tej drugiej warstwy przygotowującej nasze dane do dalszej pracy z tabelą. W związku z tym każdy dział może sobie tę tabelę potraktować teraz trochę inaczej, aczkolwiek jej zawartość jest już zdefiniowana właśnie po stronie usługi Power BI. Po kliknięciu zamknij, załaduj, tradycyjnie te nasze dane zostaną załadowane bezpośrednio do Excela. W moim przypadku jest to zwykła tabela, ale równie dobrze mogłyby posłużyć do budowy modelu danych w dodatku Power Pivot. Bardzo podobnie wygląda sytuacja w przypadku pobierania danych do aplikacji Power BI Desktop. Klikamy pobierz dane, przepływy danych i rozpoczynamy proces łączenia się z poziomu Power BI Desktop do naszego środowiska online'owego, a następnie poprzez przekształć dane możemy na naszą tabelę nałożyć jeszcze jedną warstwę czy przekształceniową, czy integracji łączenia tych danych z innym źródłem. Po czym po kliknięciu zamknij i zastosuj te dane wpadną nam do modelu danych, do modelu semantycznego, który tworzymy w aplikacji Power BI. Na koniec kilka powodów, dlaczego warto w usłudze Power BI Online wykorzystywać przepływy danych. Po pierwsze, gwarantują nam centralne miejsce przechowywania danych, ich spójność i stanowią takie jedno źródło prawdy dla nawet wielu działów, które do nich będą mogły się podpinać. Po drugie, te źródła danych są wtedy mniej obciążone, bo zamiast odpytywać na przykład bazę danych wielokrotnie przez różne działy, możemy stworzyć takie jednocykliczne odświeżanie, do którego później już z usługi Power BI będą pobierane dane. Takie raporty też dzięki temu są szybsze w samej usłudze Power BI Online. Te przepływy danych świetnie komunikują się z naszymi modelami opublikowanymi w usłudze online'owej. Dzięki przepływom możemy też poustawiać sobie odpowiednie zabezpieczenia, jeśli chodzi o dostępy, jeśli chodzi o uprawnienia do konkretnych tabel w naszej organizacji. No i wreszcie całość daje nam automatyzację i poprzez cykliczne odświeżanie i harmonogramowanie tych procesów uzyskujemy sprawnie działające środowisko, które samodzielnie się odświeża. Przepływy danych to jedna z wielu integracji dostępnych dla użytkowników Power BI. W kolejnej lekcji opowiem o tym, jak jako użytkownik możesz łączyć się z Power BI z Excela czy z PowerPointa. Żeby nie przegapić tej lekcji, zaobserwuj mój kanał.